Zastanawialiście się, jak Katseye nauczyły się tak szybko śmigać po polsku?
Jesteś bardziej wyjątkowa niż polska ortografia.
To dzięki moim wspaniale napisanym fonetycznym tablicom. To znaczy, kiedy uczę kogoś z zagranicy na szybko polskiego, przygotowuję coś takiego, proszę zignorować te wykreślone słowa. Ale jesteś bardziej wyjątkowa niż, przeczytane przez osobę angielskojęzyczną, napisane fonetycznie. Jesteś bardziej wyjątkowa, wyjątkowa niż, bo z ch jest często czytane jako ż w języku angielskim. To jest najszybszy skrót, żeby przedstawić ż, które w samym angielskim nie występuje. To znaczy, nie mamy po angielsku słów z głoską ż, jednak jest już taki fonetyczny, domyślny dla wielu osób zapis tej głoski, kiedy są to słowa typu zapożyczenia. Więc jesteś bardziej wyjątkowa niż. A niż co? Polska ortografia or polska ortografia. Co o tym myślicie? <laughs> Czy kiedy przygotowuję takie wywiady, chcielibyście zobaczyć, jak wyglądają inne takie tablice? Dajcie mi znać, bo zawsze mnie to bawi, kiedy je potem widzę i zachowuję.